Z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym, no może w pierwszym Ninja Tank. Patrzcie, ile serc mam teraz. Mam jeszcze tak, co to jest? A, na dwadzieścia minut ta klasa. No to spoko, pędzimy. Nie zabiją mnie tu. Czołg chyba. To się... No czołg raczej. Nie wiem, czemu mam fly, ale oki. Jest, jest tu. No niewidzialny mnie bije. Też to zaraz wybiorę, jak zginę klasy niewidzialnego. Jest, zabiję, zabiję go, zabiję. Ile on mi H P zadał? Ile on mi zabrał H P? Bierzemy ducha. Koks, duch. Nikt mnie nie zobaczy, jak nie będę miał nic w ręce. To jest pole walki, tak według mnie. Czemu latają? Może są komendy? Nikt mnie nie powinien walnąć tutaj. Czemu oni mogą latać? Jest jakaś klasa na latanie? Czy co? Gdzie są buty? Bo mi się przydadzą. O, dzięki. Dla ciebie śmiecia mi się przydadzą. A nie, bo jestem duchem, to nie. To wolę nie brać jednak. No chodź. A duchem jestem. I co mi z tego? Jak ładnie cię biłem. Cheaterze jeden. Ich tylko z łuków można zdjąć. Ja jestem duchem. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Czemu nie było widać? Ja mam ducha klasy. Na ile? No na minutę, no. To dziękuję wam bardzo, ja chcę łucznik. Tych klas jest naprawdę tu dużo. Chodź, chodź, chodź się bić, chodź. Chodź, koksarzu jeden. Taki koks, taki koks z ciebie, tak, tak? No to walczymy, stary. Mhm. No, walcz, walcz. No mnie ktoś od pleców zabił. Się nie liczy.
Ja się wiem, gdzie można dobrze ustawić. Nie wiem, czy mi się uda przejść. Łucznik ma regenerację. Jakie itemy podniosłem? Ja mam zbroję pełną, fajną. Ściągamy. Chodź, stój. Mam dużo strzała, więc mogę... O, tam będzie dobrze strzelać. Mogę strzelać praktycznie na oślep. No ile ich tu jest, ale by mi się... Nie cierpię cheaterów. Ale dwóch już zabiłem. Mam klasę koksa, ale... Nie wiem, czy ona jest taka dobra. Nie mam chyba sojusz. Nie. To... To ja wam tu pomogę, tak od pleców, tak wiecie. Tak fajnie. Teraz ty, chodź. Cztery, okej. Okay. <clears throat> Prawie W kill. Prawie. Jaki mam miecz? No, to idealnie. Czekajcie, ja tu zobaczę, czy nie mam nic fajniejszego. Nie. Ale ja z takim koksiarzem, no to, no to wiecie, tatu koks. Chodź, Monia, chodź, Monia. Chodź. No ile mam? No, o, dwadzieścia minut. No to, to Monia może sobie ucie- uciekać. Zabity na... Co tu ciekawego mam? Nic. Mam w ekwipunku same śmieci. Ma jedno pewnie serduszko już. No. Oni nic tu. Oni nie mają ze mną szans, bo... Cheaterzy jeden, a nie, bo on ma... Czemu on lata? Myślisz, że ty mi coś dużo zabrałeś? Ty mi jedno H P zabrałeś. Po półtora, już dwa tylko. Łuś, ty chamie jeden. Nie, nie umiem cię trafić. O! Ho, ho, ho. Nie, duch, duch. Duch gdzieś tu jest. Duch, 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 nie! Nie zginę. Uciekam, uciekam, mam jedno serduszko. No nie.
Spawn. Uda się szybko. <laughs> Magia. Magia po prostu. To, co ja zrobiłem, to była magia według mnie. To jest P V P Hard P P L. Chyba tak to się nazywa, jeśli się nie mylę. Co my tu mamy? No, szybciej, serduszka, ładujcie mi się, błagam. A ja tu mam najlepiej z was. Szkoda, że nie ma, nie mam diamentowego miecza. To już widzę duchów. Ja wam tu itemy powyrzucam, bo mi nie są, nie są potrzebne. Okej, to mi się to zmienia. Ile spodni ja mam w ekwipunku? Klaty. Nie wiem, po co im tu to rozdaję, ale mi to niepotrzebne. Buty. Dobra, co tu jeszcze spodnie mamy takie? Kto chce? Dobra, mamy koksiarza. No, what? Co to było? Spawn. Bo ja nie wiem, co on miał. No dobra. Jemy i nadal śmieci wrzucamy. Diamentowy hełm leci. Kto chce? Mi to śmieci niepotrzebne. Wiem, że deksowe powinienem zatrzymać, ale na co mi są? Żebym ja w to teraz nie wlazł. A na co mi takie śmieciowe miecze? Dobra, H P mi się już odnowiło. Idziemy na pole walki. Albo wygram, albo zginę. Hop. Nie, mam kucanie włączone. Cóż za pech. E, chodź. Chodź, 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 ty się, chodź walczyć.
Mam łuk? Nie, nie mam łuku. A tu sobie strzały, szczerze mówiąc, mogę pozbierać. Mam tak. Czemu mi się nie chce zbierać? Nie wiem, czemu oni mogą latać. Możecie mi to napisać. Jakby mieli coś U V, patrzcie co? Już mam dwanaście zabić, no to spoczko. No ale no chodź, Kamilek. Boisz się? Tchórz? Tchórz? Nie tchórz. Chodź, chodź, chodź. No jeszcze za wysoko jesteś. Tchórzu jeden. Się boją. Jeśli masz łuk, to jestem zły. Tu nie ma tak dużo osób, bo jest teraz siedemnaście. Na serwer jest na trzydzieści slotów, no więc może wam się uda wbić. No nie, no nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Nie tu było to wejście na górę. Tu. To jest takie tajemne wejście, żeby się chwilę obronić i można się tu spotkać. Jest, udało się. A więc tak to mniej więcej ten serwer wygląda. Co ja tu mam? Czemu ja nie mam żadnej zbroi? Nie mówcie. A wiecie, czemu mi to zniknęło? Bo wyrzucałem sobie sam zbroję. I się dziwiłem jeszcze, czemu mi aż tyle H P zadają. Nie no, gdzie jest ten wojownik? Czekajcie, to ten. Kto chce mnie skillować? To widzę hełm. Może mi się przydać. Uuu, jakie piękne ity.
Nie, uderzyłem go. W tym odcinku się będę z wami żegnał. Jak będziecie się chcieli ze mną zmierzyć, to możecie pisać. O, jestem w szkle. Nie wyjdę. Więc subskrybujcie, łapkujcie. Czekajcie. No, co tu się dzieje? trzynaście zabić, według mnie nawet dużo, a więc jeszcze raz powtórzę, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na razie, cześć.